Witam Państwa, to Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mierzeckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Zapraszamy na kolejne wydanie naszego programu.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
W najbliższą środę, 4 maja o godzinie 18 w naszej galerii teatralnej odbędzie się wernisaż wystawy zatytułowanej Między malarstwem a teatrem. Są to prace pani Jadwigi Marii Jarosiewicz. Prace artystki są wystawiane w wielu muzeach, nie tylko w Polsce, ale także w całej Europie, a ta wystawa jest nam szczególnie bliska, ponieważ pani Jadwiga zajmuje się także scenografią teatralną, kostiumami. Drodzy Państwo, warto tą wystawę zobaczyć, więc mamy ogromną przyjemność i wielką nadzieję, że będziecie Państwo na wernisażu, ale także w ciągu najbliższych tygodni tą wystawę w naszej galerii odwiedzicie. Do czego Was gorąco, rzecz jasna, zachęcamy. Do zobaczenia zatem. Najmłodszym naszym widzom przypominam, że w niedzielę 8 maja o godzinie 16 w ramach rodzinnej niedzieli w teatrze Brzydkie Kaczątko. Moi drodzy, Jan Christian Andersen piękną baśń napisał i na podstawie tej baśni będziecie mogli na scenie zobaczyć przygody Brzydkiego Kaczątka właśnie w aktorskiej obsadzie. Bilety jeszcze można kupić w punkcie informacji kulturalnej, ale także na naszej stronie internetowej, do czego Was szczególnie zachęcam. Zróbcie to 1, 2, 3, 4, 5 maja. Przyjdźcie, zobaczcie, bawcie się dobrze, bo to dla Was zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na spektakl Nowe Szaty Króla w wykonaniu aktorów Teatru S, który już 12 maja o godzinie 9 i 11 na scenie teatralnej miasta Siedlce. Spektakl według baśni Hansa Christiana Andersena, znanej na całym świecie i przetłumaczonej na ponad 100 języków, w naszym wykonaniu. Kolorowe kostiumy, muzyka i śmieszne teksty. To wszystko zobaczycie Państwo 12 maja na scenie teatralnej miasta Siedlce. Przyjdźcie ze swoimi pociechami, nie może Was zabraknąć.
Ten spektakl naprawdę był. Polecam.
Najbliższy spektakl teatralny, na który chcemy Państwa zaprosić, to przedstawienie pod tytułem Wieczór Panieński Plus. Drodzy Państwo, 13 maja, w piątek o godzinie 19 ten spektakl będziemy Wam prezentować. Reżyseria Maria Seweryn, jak zwykle gwiazdorska obsada. Otóż Katarzyna Skrzynecka, Witoria Gąsiewska, Anna Iberszer, Tomasz Bednarek, Marek Kaliszuk. Zapraszamy, drodzy Państwo, bilety jeszcze do nabycia w punkcie informacji kulturalnej, ale także na naszej stronie internetowej. Łatwo przecież to zrobić. Do zobaczenia w teatrze. Wiosenne Inspiracje to integracyjny przegląd twórczości artystycznej organizowany przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy. 19 maja od godziny 10 prezentację tego przeglądu będzie można na naszej scenie zobaczyć. Zapraszamy Państwa do odwiedzin, do oklaskiwania, do podziwiania artystów, którzy chcą podzielić się z nami swoim kunsztem artystycznym i swoimi przemyśleniami. Zapraszamy, bądźcie z nami. Do zobaczenia. Przypominamy Państwu, że Centrum Kultury i Sztuki jest partnerem projektu Koleją do Kultury organizowanego przez Koleje Mazowieckie. Drodzy Państwo, jeśli macie bilet kolejowy nie starszy niż 30 dni, może być wykorzystany rzecz jasna, być może nawet powinien, zapraszamy do nas, ponieważ na wszystkie przedsięwzięcia, których my jesteśmy organizatorem, czyli my, czyli Centrum Kultury i Sztuki, otrzymujecie Państwo 20% zniżki. Warto więc Koleją do Kultury podążać. Szanowni Państwo, niestety wojna na Ukrainie ciągle trwa, a jej skutki będą odczuwalne jeszcze przez długi czas. Dlatego też ciągle mamy punkt zbiórki artykułów najpotrzebniejszych dla obywateli Ukrainy. Drodzy Państwo, w naszej siedzibie przy ulicy Biskupa Świrskiego 31 możecie Państwo przynosić i zostawiać takie artykuły. To rzecz jasna ubrania, to rzecz jasna koce, artykuły higieniczne, ale także artykuły medyczne. Czekamy na Was, ta pomoc jest zawsze potrzebna.
I to już wszystkie informacje, które chcieliśmy Państwu przekazać w tym wydaniu naszego programu. Nie zapominajcie Państwo o nas. Zaglądajcie na naszą stronę internetową, śledźcie nasz profil na Facebooku, czytajcie Scenę 24, no i rzecz jasna subskrybujcie kanał na YouTubie. Drodzy Państwo, wszędzie tam zamieszczamy dla Was specjalnie informacje o wydarzeniach artystycznych, które w najbliższych tygodniach dla Was przygotowujemy. Do zobaczenia w teatrze.